Burmistrz Przemysław Sikora, uczniowie wraz z nauczycielami i dyrektorami wszystkich placówek oświatowych funkcjonujących na terenie gminy Żarów, pracownicy Ośrodka Pomocy Społecznej i gminnych jednostek oraz seniorzy z Żarowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku włączyli się do udziału w kampanii dziewiętnaście dni przeciwko przemocy i krzywdzeniu dzieci i młodzieży. W poniedziałek osiemnastego listopada odbył się finał kampanii, a inicjatorem działań i atrakcji, które odbywały się w ramach tej akcji, był Zespół Szkół imienia Jędrzeja Śniadeckiego w Żarowie.
Witam serdecznie wszystkich zgromadzonych na dzisiejszym wydarzeniu. Na początku zapraszam na występ muzyczny w wykonaniu młodzieży zespołu szkół w Żarowie. Jedyne co mam, czerwony tulipan.
Jedyne co mam to złudzenia, że mogę mieć własne pragnienia. Jedyne co mam to złudzenia, że mogę je mieć.
Stop przemocy, ważne hasło i pamiętajcie, że przemoc nie zawsze jest głośna. Przemoc czasami jest, jest cicha, lubi ciszę. To są te wszystkie hejty, to są te wykluczenia, plotki. Unikajcie tego, reagujcie przede wszystkim na to, bo każde dobre słowo i każdy czyn pojedynczy potrafi uratować czyjeś życie. Pilnujcie się nawzajem, obserwujcie się, dbajcie o siebie przede wszystkim. Życzę wam, żebyście żyli w świecie, gdzie tej przemocy jest naprawdę bardzo mało. Wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję za organizację tego dzisiejszego marszu, bo uświadamiacie nie tylko sobie, ale tym przemarszem też mieszkańcom, że ten problem przemocy jest i trzeba go z naszego świata wyeliminować. Dziękuję serdecznie.
Mieliśmy to szczęście już piąty raz y, organizować finał razem z, z Ośrodkiem Pomocy Społecznej, naszym żarowskim. Tutaj y, duże podziękowania całej załodze O P S naszego żarowskiego z panią kierownik y, na czele. Y, hasło y, tegorocznego finału dziewiętnaście dni przeciw przemocy to jest: ej, to nie żart, to przemoc. O tym głośno mówimy, żeby tej przemocy było jak najmniej. Nie tylko wobec dzieci i młodzieży, ale i również tej przemocy rówieśniczej. Niestety to jest duża plaga, szczególnie jeżeli chodzi o szkoły i, i inne placówki oświatowe.
Podczas finału kampanii kierownik Ośrodka Pomocy Społecznej w Żarowie Małgorzata Siemińska wręczyła również nagrody uczniom oraz dyrektorom szkół za udział w konkursie na film czy spot przeciwko przemocy i krzywdzeniu dzieci i młodzieży.
Bardzo chętnie wzięliście w tym konkursie udział. Filmy były świetne po prostu. Nie wiedzieliśmy, z czego wybrać i który miał zająć pierwsze, drugie, trzecie i tak dalej miejsce, bo były rewelacyjne i zachęcam Was, żebyście takie rzeczy robili częściej.
Podsumowaniem kampanii był wspólny przemarsz ulicami naszego miasta oraz taniec do utworu Belgijka, aby pokazać, że świat jest piękny, gdy nie ma w nim przemocy i zła wobec drugiego człowieka.
Wie wil horen een historie al van ene jonge smid die verbrandt dat zijn memorie dagelijks bij het vuur verhit. Was ik nog, nog, met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanbelt.
Geef de bras van al dat smeden, ik ga naar de Franse zwier. Ik wil mij tot een trouw begeven, nooit een schoner vrouw gezien.
Was ik nog, nog, met mijn hamer was ik nog met geweld op mijn aanbelt.